Siema ziomki, zapraszam do obejrzenia naszej jak zawsze rewelacyjnej oferty, tylko że tym razem na styczeń. Pierwszym produktem, który chcę Państwu przedstawić, jest pasta do zębów Made in Śmietnik. Bardzo dobre efekty używania tej pasty do zębów możecie Państwo zobaczyć u pana Stacha na zdjęciu. A teraz najlepsze, czyli nasza jak zawsze niska cena, bo ta oto pasta kosztuje tylko 1909 zł i 97 groszy. Kolejnym super artykułem z naszej oferty jest papier toaletowy. Jego niewątpliwie dużą zaletą jest prosta obsługa, nawet bobasy przedstawiane na zdjęciach potrafią posługiwać się tym produktem. Można sobie także przyczepić do tego papieru toaletowego banknoty, żeby chociaż przez chwilę poczuć się bogatym jak Zenek z wysypiska śmieci. Można też oczywiście rozwiązywać na nim krzyżówkę czy użyć go jako miarki, ale trzeba ją najpierw se samemu narysować. Ceny tego oto produktu nie chce mi się przedstawiać publicznie. Ostatnim już artykułem z naszej oferty jest kartka na święta Bożego Narodzenia 2006 rok, którą można wysłać do przyjaciół lub znajomych, a nawet do rodziny. Kosztuje ona tylko dwa wiadra zgniłych kartofli. Problem z tym oto produktem polega na tym, że jest on przeceniony tylko dlatego, że święta Bożego Narodzenia w 2006 rok były już dawno temu. Mam nadzieję, że zachęciłem Państwa do kupna tych trzech produktów, a w szczególności do ostatniego. Życzę miłych zakupów w gronie naszej mało inteligentnej obsługi.